No i co, my na wieży to tak średnio się tam postrzelamy chyba na tej górce. Czy jedziemy i pierwsze dwa czołgi, salwa, kasacja.
No... No chyba bym tak zrobił, bo jesteśmy na tyle szybcy, że...
Bo będziemy szybcy i złapiemy ich na dojeździe tam.
No możliwe.
Pod górkę to dwieście sześćdziesiąt nas wyprzedzi.
Ale reszta nie.
Przeciwników.
Dobra, dobra, mamy jeszcze dobrego respa, chłopie, kurwa. Mogło być gorzej, kurwa.
No, I'm not Russian.
Ale kłamiesz.
Привет.
Ja Poliak.
Priwiet, Polaku. Idi na uj. <laughs>
Ja много понимаю по-русски, но плохо говорить. <laughs>
Говорю.
Chuj, mówię, że słabo.
Jezus, Kamil, ale, ale jesteś słaby.
Widzisz?
W ogóle nie masz nawet jednej tej, na tym, na, na, nawet pierwszego, jak to się mówi, odznaki biegłości nawet nie masz pierwszej, wiesz co, ale słabo.
Tak.
<laughs> Nie no, śmieję się. Nie obrażaj się już.
Ty masz... No to wygląda bardziej jak test ciążowy, słuchaj.
Mój?
No.
<laughs> Ale mnie skasował.
<clears throat>
Dobra, już cofam to. Sorry. Nie chciałem.
Napy sobie strzelcie.
Spoko, spoko.
Hmm. I kto będzie pierwszy?
My.
Serio? dwieście sześćdziesiąt lepiej ciągnie?
Serio? A no.
I pewnie ja bez golda tego nie przebiję jakoś, bo nie wiem gdzie.
No trochę zbufowali jej pancerz przedni.
No, ostatnio w sumie.
I tutaj też macie te ulepszone zestawy?
Znaczy,
Jeden.
Bo coś...
ja mam rację. A ty masz rację?
Nie. Nie, tu nie mam akurat. Dobra, wszystko jasne.
Dobra, wychylamy się od razu tak o. O kurczę.
No patrz, to super, nie? Świetnie, fenomenalnie.
Dobra, ja już się nie wychylam. <laughs> Ładuję. Cofaj Graduu lepiej, bo zaraz oni przodują.
Dobra. Fenomenalnie się bawiliśmy. Zjeżdżamy z tej góry?
No ja muszę, nie wiem, wy nie musicie.
No ta. Na bank. Papawian, podejmuj decyzję. Uciekamy?
A masz dwieście sześćdziesiąt, podjedzie. Łamiemy. A!
Damy.
Strzelił.
Dobra, jakoś wam pomogę chyba.
Dobra, dwieście sześćdziesiąt padło.
Dwa razy. No nie przebiłem tego gnoja.
No super koniedzie.
To go zbijemy. Hehe. <laughs> Heheszki.
Tak,
Ja mam szesnaście sekund.
Spokojnie, zbijemy konia.
A, a często jest taki... Na,
Ej, możemy wjechać po tych na dole.
często jest taki komentarz na bitwach klanu czy coś, że walcie konia.
Tak?
<laughs>
Dobra, to jedziemy po nich.
Au.
Dobra, weź mi ktoś.
Esetunia!
Dobij mi ktoś tego chłopa.
Aż go dobiję.
Dobra, dobili.
Beczki, co poskładały na heal. Lul.
Da się? Da się. To nawet ze mną w teamie, kurwa.
Ups. Graduu.
Nie mają podjazdu.
Aha! Fajnie, goń się, Arta.
Graduu, bo ja mam... Po, po, pomocy <laughs> potrzebuję.
Czekaj, bo mnie Arta tu fokusuje, a to jest Baciat. Baciat!
Chłop, co się przewrócił.
Nie mam pytań, amator.
Po skończonej pracy należy odpocząć. Nie no, ten S T...
Dobra, mnie w to nie mieszajcie, mam pięćdziesiąt H P, nie? Ja zaraz padnę, będę miał garagę.
Nie, tutaj nie da się zadać tak teamowych obrażeń, no.
Nie? A jak... Aha, aha, dobra, okej.
Nawet jak strzelisz do sojusznika, to nie wejdzie. Patrz, sprawdzę na tobie.
Nawet jak przejedziesz po nim.
Dobra, nie, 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 I, nie. I don't want.
Działa, widzisz?
Nie chcę się dowiedzieć.
Dobra, ale Arta nas wszystkich zabije teraz.
A już tam, już tam. Się naj... Trudnych spraw się naoglądałeś, bo bierzesz te najgorsze możliwe, przyjmujesz scenariusze.
Ui.
Co mu wsadziłem magazynek?
Esetka do mnie strzeliła. Ale się odbiło.
Panie kochany.
Gdzie są pane, panowie dwa sześć osiem?
O! Jezus! Myślałem, że się zabiłem.
No akurat w ten sposób możesz się zabić.
E, znalazłem jednego pana na lornecie.
To akurat już wiem.
Dobijam Skodę. Nie dobijam jeszcze.
No i... Dobra.
Ty dobijasz?
Ja już...
Botnę. Ups, nie tego. A! Dobijacie? Ej, no dziewięć koła.
Ty dziewięć tysięcy zrobiłeś?
Kombajna.
A.
pięć koła damage'u.
No i utopił się ten... No myślałem.
Dopiero się topi. Ja miałem jedną.
Ej, czemu te głąby... Ja nigdy tego nie pojmę. Czemu im nie dają bana za to, że się topią w tych artach?
No.
Przecież to powinien być tydzień wolnego od wota. Czy to jest nic nie ma bardziej frustrującego niż jak debil, który całą bitwę cię fokusował, na końcu się utopi i nie da ci damage'u.
No, to akurat racja.
To powinien być tydzień z miejsca. O, widzę, że tak dosyć lekki timeline w jednej i w drugiej stronie.
No i mają trzy E B R w Plutonie.
O, jeszcze... Co, prawo tam się jedziemy strzelać, nie?
E, no, ale w sumie to jest tylko jeden czołg ciężki, nie?
Chociaż... No, w sumie to mógłby te hangary pchnąć.
No jak chcesz, to możemy pojechać.
Tylko... No i nie wiem. Ty masz...
Pawian, jedź, jedź, jedź od razu tu, Pawian, spotniesz ich te deki, a my się ustawimy tu i zabijemy.
<laughs>
Dawaj, dawaj, to musi wyjść.
<laughs> To brzmi jak plan. trzydzieści sekund później, kurwa, wracaj!
Tam było takie fajne markowanie Ebra. Na sto procent.
To będzie, zaufaj mi, to wyjdzie.
Trust, trust us. We are a good player, good player.
Testowałem w treningówce.
Remember this, good player. Ja kiedyś gdzieś grałem, Kamil cały czas gdzieś grał, także... We are a good player. Na lewo, to tam, tam, tam.
Tak jest. No możemy za nim pojechać, tutaj tą drogą.
To posuń mi się trochę do prawej. Dobrze, dobrze. Dostałeś z bioderka.
Przede mną jest coś?
Jesteś w tych krzakach?
Nie. Słyszałem jak...
My tam będziemy.
Słyszałem jak Progetto rozwalał coś.
Tego Progetto dawaj.
No super, radióweczka mi rozszerzyła celownik do maksymalności.
Nice.
Zajebiście. <laughs>
Chłop w szoku.
Chłop w szoku. Mówi, to się pograłem. A mówi, a debil E B R-em jedzie jak głąb, gdzie on tam jedzie? <laughs>
Ale teraz, Paweł, masz bardzo dobrą pozycję chyba, nie? Czy jak?
Mam? Jak mówisz, że mam. To mam.
No jejciu, no co jest z tą radióweczką? Proszę cię, ogarnij się, kochana.
Ląduję. Obiekt czterysta trzydzieści jest na haków. Jest na hakach i mnie przebił za pięćset sześćdziesiąt. Hello, hello.
T trzydzieści, jeśli ktoś chciałby kawałek.
Yy, tu nam budynek nam zasłania, wiesz? Musielibyśmy być...
S T R V.
Oj, Star V jedzie.
Terfałat, może bym...
Nie, nisko wodą jedzie.
On jest jakimś... No, wodą jedzie. Nie da rady. Nie da rady. Kamil, where are you?
Na środku.
Zasrany neto!
Zabrzmiałeś jak jakiś Czech.
<laughs>
Zasrane neto.
Zasrane neto!
Weź wpatrzony jak w obrazek. O tym T trzydzieści.
O ja, ja chyba trochę błąd popełniłem. Chociaż sam nie wiem.
O, jak mi huknął!
Za ile?
Kurde, siedem stów mu weszło chyba. Polosowało mu nie... Ile on, po ile on strzela?
siedemset pięćdziesiąt.
siedemset pięćdziesiąt.
Aha, dobra, nie było tematu.
sześćset osiemdziesiąt miałeś.
No, to jest właśnie ta znajomość gry. Mówię, przyjmę sobie pestunię, ale go skończę, ale... I tak chyba cztery koła zrobiłem, więc nie ma co płakać.
Au. Ej, co to za... Debil.
O kurde. Chyba ginę.
Kurde, czaty, no i jak tam? Powiedzcie. Chcecie tego gradzika jeszcze? Czasami na transmisjach u Kamila, czy nie? Bo jak mi światło odwróci, to czasami mogę pyknąć sobie z Kamilkiem Plutonika. Robimy szybkie głosowanie.
Jeszcze powrócisz do formy?
Powrócę do formy. Czy chcecie grada czasami na transmisjach? Odpowiedź A. Nie. <laughs> Odpowiedź B. W ogóle kurwa nie. <laughs> Odpowiedź C. Ani trochę. <laughs> Pociągiem w życiu.
Dobra, jedziemy mostem.
Uprawa.
Dobra, mostem?
Mostem.
Panie i panowie, jedziemy wszyscy mostem.
Ewentualnie jak będzie źle, to zjedziemy tutaj potem.
Wynik będzie szybki, piękny i gładki. Spiąć dupy, tak zwane pośladki. Lecimy! No, już pięknie nam S T B pomógł na sam początek. Patrz, jeszcze strzela do nas, że to nasza wina, nie? Co za ludzie. Du, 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 du. Jak tam, Gradus, twoja sto czterdzieści odbiła? No odbiła. Przecież raz.
<laughs> No i co? I co?
Hmm.
O kurde.
No Kamil! Kam- Kamil, jeszcze masz dalej chęci na ten, ten twój plan?
No dobra, zobacz. Skasujemy i do prawej musimy.
Dobra. Rozjechali. No ta! No!
O nie! <laughs>
Co ty mi zrobi...
A tak Kamil...
Co, co ty mi zrobiłeś?
A tak Kamil twoich gości traktuje.
Ale żyjesz. No dobra, może już nie.
Chłop mi trafił traka, obkręciło mnie, a ten mnie w dupę walnął, spadłem z mostu.
Ale nie zauważyłem.
Nie mam pytań, nie mam pytań.
No ale to będzie dobre podsumowanie, bo taki trailer przed odcinkiem. <laughs>
Nie mogę, nie?
Jak mi grill. Lul.
No, elegancko. <laughs> Gracz drużynowy. Nie, no. Co to wyszło?
No, no to pomogliśmy trochę drużynie.
Dobra, także tym miłym akcentem chcielibyśmy się pożegnać. Pozdrawiam serdecznie wszystkich twoich widzów na YouTubie, widzów Papawiana. Pozdrawiam was, ciule. <laughs> I tyle.
No, wielkie dzięki, że zgodziliście się i mieliście czas przyjść, pograć. Na pewno zapis transmisji będzie dostępny dla widzów, jako tam odcinki będą wpadać. I zapraszam na kanały Pawiana i Grada. Grad na YouTubie, Pawian na Facebook.
No, u mnie jest zajebiście, pamiętajcie. U mnie to nawet Bogusław sam występuje, także wchodźcie i subskrybujcie oczywiście Kamila, bo on gra drużynowo.
Nie, Kamil, to było piękne, nie? Ale było warto spać z tego mostu dla tej Było warto.
<laughs> Ale najlepsze było, gdybyś przeżył i całą bitwę grał jeszcze. No, tam.
Ale wiesz co, ale jakby to widział ten gracz ze sto czterdzieści, który trafił mnie w kółko, obkręciło mnie, a ty mnie rzuciłeś z mostu. Przecież on by sobie poszedł, piwo otworzył, drineczka, lajga boss.
No, będzie top dziesięć taktyk w Plutonie. <laughs>
<laughs> Dobra, to ja wychodzę.
Tak, tak.
Dzięki za zaproszenie, Kamil. Jak coś, to będziemy w kontakcie. Jak będę miał światłowód, to mogę z chęcią pograć więcej plutonków.
Jasne, jasne.
Dzięki.
Dzięki jeszcze raz.
Także trzymaj się, Papawian.
No, trzymajcie się tam.
I trzymaj się, Kamilku. Siemanko, czaty. Elo!
Heju.
Elo, elo.